Cześć i czołem. Wczytamy naturę odcinek numer dwieście dwadzieścia cztery. Opowiadałem o pewnym nowym kroku naprzód w dziedzinie produkowania komputerów kwantowych. Jeżeli jesteś, jesteście zainteresowani, zajrzyjcie tam, tam opowiadam troszeczkę więcej, w czym rzecz. Samą ideę komputera kwantowego tam natomiast wyjaśniłem tak troszeczkę pobocznie i zapowiedziałem, że opowiem na swoim kanale, dzień dobry, troszeczkę więcej o samym, samej logicznej idei, czym jest komputer kwantowy i dlaczego tak mnie ciekawi i jak on prowadzi do idei, że sam świat dokonuje pewnych obliczeń. A więc, jaki jest plan na dzisiaj? Zaczniemy od tego, dlaczego komputer kwantowy jest fajny i ciekawy i do czego w nim dochodzi. Później się pojawi ten temat świata, który wykonuje pewne obliczenie. Czyli czy atomy obliczają. I później przejdę płynnie do tematu, czy świat jest komputerem i w ogóle co by to znaczyło, że świat jest jak komputer. Zakończymy <laughs> wielkim pytaniem o to, jaki w ogóle jest świat. Ale króciutko i błyskawicznie. Komputer kwantowy to jest takie urządzenie, w którym nie boimy się pewnych naturalnych procesów, procesów kwantowych zachodzących w przyrodzie, ba próbujemy je wykorzystać właśnie do celów obliczeniowych. Zasadnicza logika komputera klasycznego jest taka, że wymyśliliśmy sobie pewien sposób rozwiązywania problemów, pewien sposób zapisywania danych opierający się na zerach i jedynkach i na manipulowaniu zerami i jedynkami. Czyli na przykład mamy jedynkę, mamy drugą jedynkę i jeżeli jest jedynka i jedynka, to jakby suma taka logiczna tego, jeden i jeden daje nam jeden na przykład, albo zero i zero daje nam zero, czyli bawimy się, krótko mówiąc, zerami i jedynkami. I komputer to jest takie urządzenie, w którym próbujemy wymusić na świecie materii, który zasadniczo, tak ogólnie rzecz biorąc, świat materii bardzo lubi rzeczy miękkie, płynne, obłe, niedoskonałe, szorstkie, chropowate, pękające, przepływające, elastyczne. Świat ogólnie jest niedoskonały, nie jest, świat nie ma kątów prostych, świat nie jest idealnie czysty, świat jest, świat ma zaburzenia i tak dalej. My na takim świecie próbujemy wymusić zachowywanie się wyłącznie w kategoriach zer, jedynek i manipulowania nimi. I cały wielki problem z rozwojem komputera klasycznego to jest na przykład miniaturyzacja. Są pewne granice miniaturyzacji, bo jeżeli te nasze elementy będące jedynkami i zerami, na przykład komórki pamięci, są tej wielkości, no to to są miliardy miliardów atomów. I, i to się wszystko nam ładnie uśredni do jednego wielkiego silnego tak i jednego wielkiego silnego nie. Jeżeli te ścieżki, którymi wędrują sygnały, to jest gruby kabel miedziany, to jest jasne i oczywiste, że on może przesyłać albo nie przesyłać. Ale co się zaczyna dziać od dwudziestu trzydziestu lat? Zaczynamy schodzić z rozmiarami tych elementów składowych komputera.
Tranzystory, tak? Tego typu rzeczy. Myślimy, czyli myślimy o tych najmniejszych elementach półprzewodnikowych, z których zbudowany jest komputer. Zaczynamy schodzić do rozmiarów liczonych już w nanometrach. I tam zaczyna się problem, dlatego że no to już są rozmiary zbliżone do rozmiarów pojedynczych atomów. I to zaczyna nam żyć troszeczkę swoim życiem. No więc komputer kwantowy to jest taka rzecz, w której my bierzemy to z dobrodziejstwem inwentarza. Na przykład bierzemy zupełnie dosłownie pojedynczy atom albo bardzo małą liczbę atomów, które, które utrzymujemy w takim stanie, że one się zachowują na sposób kwantowy, czyli to się nie uśrednia nam na sposób klasyczny, tylko to jest kwantowe, i patrzymy, w jaki sposób to ewoluuje. Bo musicie wiedzieć, że zjawiska kwantowe mają swój specyficzny sposób zachowywania się, ewoluowania. Można by długo o tym opowiadać, jak to wygląda z punktu widzenia jakby matematyki i podstaw mechaniki kwantowej, ale w praktyce. Rzecz w tym, że jeżeli pozwolimy w sposób niezakłócony ewoluować, rozwijać się układowi kwantowemu, to w nim tam będą zachodziły różnego rodzaju procesy. Jest takie słynne równanie, równanie Schrödingera. Jeżeli się kiedyś interesowaliście fizyką kwantową, to na pewno wam się pojawiło. Ono opisuje, w jaki sposób ewoluuje tego typu układ kwantowy. Można to sobie wyobrazić, wiecie, najprostszy przykład dydaktyczny byłby taki, że zamykamy jakąś jedną cząstkę w jakiejś takiej studni hipotetycznej, zamykamy ją i ona tam sobie ewoluuje. Jest taka fala, to się nazywa funkcja falowa, ona sobie ewoluuje zgodnie z tym równaniem. I to może trwać, trwać, trwać i w pewnym momencie możemy zadać tej cząstce takie pytanie, na przykład hej, słuchaj, jesteś z tej strony czy z tej strony? Czyli wymuszamy na niej takie pytanie typu zero jeden. Hej, słuchaj, jesteś tu czy tu? I ona wtedy się ściąga w jedno z tych dwóch miejsc, przerywa się kwantowa bajka i, i ona się nam gdzieś lokalizuje. No więc komputer kwantowy to jest takie urządzenie, w którym pozwalamy temu, tej naturalnej ewolucji kwantowej trwać. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda w praktyce produkowanie takich rzeczy, troszkę więcej o tym mówię w filmie Czytamy Naturę dwieście dwadzieścia cztery, ale dzisiaj chciałbym się skupić na tym samym, na tej samej idei, że pozwalamy światu działać zgodnie z tym i to wykorzystujemy, bo okazuje się, że ten proces ewolucji można próbować wykorzystać. Tam zachodzi, powiedzmy sobie, przetwarzanie informacji. Tak można by nawet powiedzieć, czyli ten, ta jedna cząstka, jedna cząstka zamknięta w jakimś kubełku, ta fala się rozwija, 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 rozwija i można to potraktować jako proces przetwarzania informacji. Czyli na przykład ustawiamy ją jakoś początkowo i ona potem ewoluuje i to, co się z nią dzieje, to jest przetwarzanie tego sygnału. I komputer kwantowy ogólnie rzecz biorąc to jest coś takiego, co próbuje pozwolić światu na różnego rodzaju naturalną kwantową ewolucję. My to czasami szturchamy takimi delikatnymi sygnałami, na przykład mikrofalowymi. To jest takie bardzo delikatne oddziaływanie. My go nie wybudzamy z tego kwantowego snu, ale jakoś tym sterujemy. Ale jakby idea jest troszkę taka, słuchaj, świecie, obliczaj.
A na końcu dopiero mu zadajemy to pytanie, ej, ty jesteś zerem czy jedynką? Natomiast to nastąpiło po długim, długim, długim procesie przetwarzania tego sygnału ewolucji tej fali. I to jest, to jest taki bardzo współczesny, bardzo kwantowy przykład myślenia o świecie jako o czymś, co oblicza, co przetwarza informacje. Natomiast, żeby wam pokazać przy okazji, że to jest starsze od komputera kwantowego, zobaczcie. Posłużę się zupełnie klasycznym przykładem, żeby was jeszcze mocniej wprowadzić w klimat. Przykład klasyczny. Zderzają się ze sobą dwie cząstki. Najzupełniej klasyczne cząstki. Nie bawimy się w kwantówkę. Cząstka A i B. Czyli mamy cząstkę, która ma pewien, no nazwijmy to technicznie, pewien pęd, leci z pewnym pędem, czyli w którąś stronę z określoną siłą, z określonym pędem, i drugą mamy A i B. One się zderzają ze sobą, wymieniają się tymi pędami i lecą gdzieś dalej, czyli dokonała się wymiana pędu. Zgodnie z taką zasadą fizyczną, która nazywa się zasada zachowania pędu, te pędy początkowe A i B po zderzeniu, po tej wymianie, muszą być równe pędom końcowym C i D. Jeżeli te cząstki nie wydały tej energii na nic innego, to to się musi zgodzić. I teraz zobaczcie, jakie to jest w sumie ciekawe, że macie dwie wartości, coś zachodzi i to jest zjawisko przyrodnicze, to jest proces przyrodniczy, prawda? Zderzają się i lecą gdzieś dalej i później mamy dwie inne wartości i one muszą spełnić pewien warunek matematyczny, prawda? A plus B musi być równe C plus D, czyli można by tak pomyśleć, że hmm, patrzcie, zachodzi tu pewien proces, który w zasadzie jest, no, świat musi tego pilnować matematycznie, on tam sobie coś oblicza. Ba, możemy na przykład zrobić tak, że te dwie cząstki się zderzą i część energii tego zderzenia wyplują z siebie w postaci światła. Takie rzeczy się dzieją, czyli zderzyły się, jeszcze zostanie foton wyprodukowany i te dwie cząstki polecą w jakąś stronę. Wtedy energia tego, energia tego i energia tego się musi zgodzić, czyli świat ma jeszcze trudniejszy problem obliczeniowy. Hej, świecie, słuchaj, wyprodukuj mi cząstkę, ale oblicz mi, ile energii ta cząstka musi mieć, żeby się wszystko zgodziło. Czyli świat musi przestrzegać pewnych prawideł matematycznych. I bardzo dużo osób, kiedy zastanawia się nad tym wszystkim, dochodzi do takiego wniosku, że hmm, po pierwsze świat jakby jest matematyczny, <laughs> ale tutaj nie wchodźmy w to, bo ja mam na ten temat swoje zdanie, zresztą szkoda gadać, czy świat rzeczywiście musi być matematyczny, ale skupmy się teraz na tej drugiej rzeczy. Czy świat dokonuje tu pewnego rodzaju obliczenia? Czyli mamy dwa przykłady, tak? Ustawiam sobie pewien układ w komputerze kwantowym, jakoś go początkowo zaprogramowuję niejako i pozwalam światu pracować na tych danych i on mi coś wypluwa i on mi coś oblicza i to już się dzieje, ale też zwyczajne zjawisko, nie w komputerze kwantowym, zdarzają się jakieś rzeczy ze sobą i one też przestrzegają pewnych reguł. Czy świat oblicza? Czy świat jest komputerem? To jest bardzo ciekawe pytanie. I była kiedyś taka moda na wymyślanie, jakby mógł wyglądać świat, gdyby był tak naprawdę komputerem. I chciałem wam tylko opisać teraz, czyli, czyli wprowadziliśmy temat, wprowadziliśmy takie motywacje, teraz idziemy dalej, jakby mógł wyglądać świat jako komputer. Opowiem wam o jednym takim modelu.
To się zrobiło modne w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. <clears throat> I wtedy powstało dużo tego typu modeli. Może o tym słyszeliście. Wyobraźcie sobie, że świat dzielimy na komórki. Na komórki w sensie na kratki. Czyli mamy nieskończony papier w kratkę. Czyli każda część wszechświata, każda część przestrzeni, dzielimy całą przestrzeń na takie małe komóreczki, tak jakbyśmy pocięli go taką nieskończoną trójwymiarową siatką na takie komórki. I każda z tych komórek może być w pewnym stanie, zawiera pewną informację. Na przykład patrz, ja jestem pustą komórką, to jest taki odpowiednik zera, tu nic nie ma. A inna komórka może mieć, być, być na przykład w takim stanie, hmm, tutaj się mieści pięć jednostek masy, dwie jednostki ładunku i trzy jednostki pędu jakiegoś tam. Czyli wypełniamy ten nasz wszechświat informacją. I co wszechświat robi? Wszechświat oblicza. Czyli to jest obecny stan wszechświata, a wszechświat jedyne co robi, to bierze tą całą obecną informację o stanie każdej komórki i stosuje pewne zasady, żeby obliczyć, co będzie za chwilę. Na przykład, jeżeli tu jest pięć i to się zderza z czymś, gdzie jest trzy, to tu później będzie osiem. On coś tam na przykład sumuje, albo coś tam odejmuje, coś tam dodaje, wykonuje pewne operacje matematyczne. Tego typu model wszechświata nazywa się automatem komórkowym. Jest komórkowy, ponieważ wyobrażamy sobie cały świat podzielony na komórki, jest automatem, ponieważ robi to automatycznie. To się nazywa model świata jako automatu komórkowego. I w latach dziewięćdziesiątych i, i, i dwutysięcznych była taka duża fala zastanawiania się nad tym, jak prosty hipotetycznie mógłby być ten komputer, jak proste informacje mógłby zawierać i zachowywać się jak świat. Bardzo modna się stała wówczas tak zwana gra w życie. Ja tutaj znajdę takie różne demonstracje i wam pokażę, jak mógłby wyglądać świat, który działa tylko według tej zasady, że jest jakiś, ma jakby informację o sobie w każdej komórce i w jakiś bardzo prosty sposób, czasami to jest sprawdzanie jakiegoś prostego warunku, tak czy nie, albo dodawanie dwóch liczb do siebie i on potem ewoluuje. I powstała cała wielka, wielka klasa modeli świata jako automatu komórkowego. Był taki facet, Stephen Wolfram, który miał na tym punkcie gigantyczną obsesję. Poświęcił wiele lat swojego życia na stworzenie czegoś, co on chciał, żeby stało się nowym typem nauki o wszystkim. Zmapował wszystkie możliwe automaty komórkowe pewnego typu. No cuda, cuda na kiju, ale zainspirował wiele osób. No, no, no nie został nowym Einsteinem, natomiast zainspirował dużo osób do tworzenia y, takich automatów komórkowych, probabilistycznych automatów komórkowych, sześciokątnych automatów komórkowych. Ale cechą wspólną tego wszystkiego jest to, że wyobrażamy sobie, że wszechświat jest zbiorem informacji i na tych informacjach są dokonywane pewne obliczenia. Więc tutaj niech sobie jeszcze dojdzie jakiś film, ja wypiję łyk kawy i za chwilę na koniec tylko wam powiem, co ja o tym wszystkim sądzę. Czy świat jest rzeczywiście komputerem?
To jest dobre pytanie. Czy świat tak naprawdę jest tego typu komputerem? I na koniec, jako takie, to będzie taki mój ogólny komentarz do wszystkich tego typu zastanawiań się. Więc wchodzimy teraz, tak jak tygryski lubią najbardziej, czyli w hardkorową filozofię. Co to by właściwie znaczyło, że świat jest komputerem? Jakby się nad tym zastanowić troszeczkę bliżej, to tak naprawdę powinniśmy powiedzieć nieco inaczej. Powinniśmy się posłużyć tak zwaną strukturą metafory. Nie tyle, że świat jest komputerem, co raczej świat jest jak komputer. To jest metafora. Jeżeli pamiętacie jeszcze ze szkoły, na pewno byliście yy, traktowani przez polonistów, polonistki ideą taką, że są różne środki poetyckie i jednym z nich była metafora, tak? A jest jak B. To jest normalnie, metaforę można potraktować po prostu jako środek poetycki. Twoje oczy są jak diamenty, tak? Yy, twoje włosy są jak łan zboża, no i tak dalej, i tak dalej. A jest jak B. Co mają do siebie metafory? No metafory mają do siebie to, że zestawiamy ze sobą dwie rzeczywistości, tak? Jedną domenę z drugą domeną, przy czym metafora tak naprawdę nie głosi, że A jest B. Prawda? Zwróćcie uwagę. Ja nie mówię, że twoje oczy są diamentami. Wyglądałoby to co nie, co makabrycznie, gdyby jakaś tak, piękna kobieta, do której zwracam się w ten sposób, naprawdę miała diamentowe oczy, a jej włosy byłyby łanem zboża. Powstaje nam w tym momencie jakiś absurdalny strach na wróble, a nie piękna kobieta. Metafora nie mówi, że A jest B, metafora mówi, że A jest jak B. I kiedy mówię, że świat jest komputerem, tak naprawdę nie mam na myśli tego, że jest komputerem, że świat, że wszechświat ma zasilanie, ma wiatraczek, ma pamięć i ma ścieżki i ma wszystko inne, prawda? Nie? Mówię, że jest jak komputer. No dobra, ale czy on naprawdę jest jak komputer? I moja odpowiedź na to pytanie brzmi na pewno nie. Na pewno nie jest tak naprawdę jak komputer, dlatego że metafory nigdy nie są tak naprawdę. Metafor nie oceniamy ze względu na to, czy są prawdziwe. Metafory oceniamy ze względu na to, czy nam odpowiadają. Czyli to nie jest tak, że twoje oczy naprawdę są jak diamenty. Co to właściwie by znaczyło, że naprawdę są jak diamenty? Nie. Metafory mają działać. I metafory mogą działać na różnym poziomie. Na przykład tego typu metafora, twoje oczy są jak diamenty, ma działać na poziomie estetycznym, ma zachwycić estetycznie. Metafory dotyczące świata mają zadziałać na poziomie intelektualnym. Tak naprawdę jedyne, i to już jest moje zdanie, jedyne co ma zrobić tego typu metafora, to pobudzić nas intelektualnie, dostarczyć nam nowych myśli, nowych skojarzeń, sprawić, że rozumiemy świat troszeczkę lepiej, sprawić, po prostu ma, ma stanowić dodaną wartość intelektualną i tylko tyle.
Drugą ciekawą cechą metafor jest to, czyli pierwsza z nich jest taka, że metafory nie są prawdziwe lub fałszywe. Nie da się odpowiedzieć na pytanie, czy wszechświat tak naprawdę jest jak komputer. Co można powiedzieć? Można powiedzieć, czy mnie ta metafora zachwyciła, czy ja ją polubiłem, czy ona działa jako narzędzie mojego myślenia. Druga ciekawa cecha metafory, metafory nie wykluczają się nawzajem. Na przykład, jeżeli ja powiem, że twoje oczy są jak diamenty, czyli porównałem oczy do diamentów, to się wcale nie wyklucza z innymi metaforami. Ktoś inny mógłby na przykład powiedzieć, że oczy są drzwiami duszy albo są oknami duszy, tak? Czyli przez oczy możemy zajrzeć do czyjejś duszy, tak jak przez okna zaglądamy do czyjegoś domu. Tłumaczenie metafory jest trochę w złym guście, ale musicie mi to wybaczyć. Czyli patrzcie, mogę być jednocześnie zwolennikiem dwóch metafor. Mogę uważać, że twoje oczy są jak diamenty, ale mogę też uważać, że twoje oczy są oknem twojej duszy. Czy one się wykluczają? Nie, nie wykluczają się. Dokładnie na tej samej zasadzie nie wykluczają się metafory dotyczące świata. Jest, jest kilka tego typu popularnych metafor. Na przykład jest taka, że świat jest jak zegarek mechaniczny. To jest taka fajna, nowożytna metafora, ona ma już gdzieś pięćset lat. I pięćset lat temu bardzo to ludzi pobudzało, że świat jest jak zegarek mechaniczny, jest jak takie urządzenie mechaniczne nakręcone przez Boga. I za tą metaforą poszło dużo fajnych pomysłów, poszło dużo fajnej filozofii, dużo fajnej nauki. Metafory lubią zapładniać umysły. Czy ona jest prawdziwa? Czy świat jest mechanizmem? Znowu to nie tak. To nie jest tak, że jest albo nie jest. Wszechświat tak jakby trochę jest mechanizmem, wszechświat tak jakby trochę jest komputerem. I można by się kiedyś tym zająć i pewnie się tym kiedyś zajmę, bo tym tematem się bardzo interesuję. Jakie są te metafory? Ile ich jest? Czy one się wykluczają? Powiem wam tylko na koniec jeszcze o dwóch, żeby wam pokazać, ile ich jest. Dwóch spośród moich ulubionych. Jedna, ona, ona, ona się przejawia tu i ówdzie, to jest metafora, że wszechświat jest jak organizm. I o niej powiem troszeczkę więcej. <clears throat> Wszechświat jest jak organizm, to jest bardzo fajna metafora, bardzo interesująca metafora. Jedną z moich ulubionych osób, które używały tej metafory, był Alfred North Whitehead, genialny logik, matematyk i filozof, który stworzył coś, co dzisiaj nazywamy filozofią organizmu. Chciał opisać wszechświat jako składający się z małych organizmów. Stworzył kapitalną rzecz, fenomenalną perełkę intelektualną, ale dlaczego o tym teraz mówię? Zobaczcie, jakie to jest ciekawe, jak wrócimy do tego, od czego zaczęliśmy. Patrzcie, organizmy w pewnym sensie tak, też przetwarzają informacje. Zobaczcie, wyobraźcie sobie, że elektron nie jest takim małym komputerkiem, który przetwarza informacje i wypluwa nam jakąś odpowiedź, ale elektron jest takim małym zwierzątkiem. Czyli nie zamykamy w pudełku małego komputerka, który jest w pudełku tego potencjału, ale taką małą wiewióreczkę. Elektron jest taką małą wiewióreczką, która biega po tym pudełku i w pewnym momencie albo jest po lewej, albo po prawej. Zależnie od czego? Zależnie od stanu pudełka.
W równaniu Schrödingera odpowiada temu taka konkretna rzecz, czyli wiewiórka biega zależnie od stanu swojego środowiska. Zwierzątka to robią, organizmy to robią. Czyli patrzcie, możemy zastosować metaforę organizmu do konkretnego problemu fizycznego, traktując cząstkę jako organizm. I możemy się w ten sposób bawić, natomiast rzucę wam tylko jedną, na koniec, obiecuję już taką ciekawostkę. Wiecie, jaka jest bardzo charakterystyczna różnica pomiędzy maszyną i komputerem, a organizmem? Organizmy podejmują decyzje. Komputery i maszyny nie podejmują decyzji. One są deterministyczne. Zawsze na ten sam bodziec zachowają się dokładnie zawsze tak samo. A organizmy żywe, przynajmniej niektóre organizmy żywe, kto wie, czy nie wszystkie, ale organizmy mają coś takiego, co nazywa się proces decyzyjny, mają wolną wolę. Niektórzy z was pewnie uważają, że wiewiórki mają wolną wolę. Niektórzy z was pewnie uważają, że wiewiórki może mają troszkę wolnej woli, ale wyobraźmy sobie, że mówimy o takim wypasionym organizmie, takim, który wolną wolę ma, takim jak mój organizm. Ja, przepraszam was, bardzo wolną wolę mam. Patrzcie, jakie nam to otwiera drzwi ciekawe. Jeżeli wyobrażę sobie, że wszechświat albo jego składniki są jak organizm, to wpuściłem nagle do świata zupełnie ciekawą ewentualność, taką mianowicie, że ta cząstka pozostawiona sama sobie podejmuje tam pewną decyzję. Oczywiście w oparciu o stan środowiska, ale ostatecznie na końcu robi coś, bo ma taką wolę. Co by to oznaczało? Oznaczałoby to, że świat powinien być niedeterministyczny, prawda? Bo ta nasza cząstka, mimo że na nią wpływam na różne sposoby, mimo że ona tu ma wyżej, tu ma niżej, tu ma cieplej, tu ma zimniej, ostatecznie na końcu podejmuje pewną decyzję. Więc przewidywanie tej metafory, bo metafory dają przewidywania, przewidywanie tej metafory jest takie, że świat powinien być niedeterministyczny. Że w świecie powinien być czasami, świat nas powinien czasami zaskoczyć, że on nie tyle wykonuje te obliczenia mechanicznie, zawsze tak samo, wiecie, jak pilny rachmistrz, tylko na końcu dorzuca do tego jeszcze mały aspekt swojej wolnej woli i czasami zrobi coś, czego nie umiemy wytłumaczyć. Dlaczego cząstka poleciała w lewo, a nie w prawo? W ramach metafory organizmu powiedzielibyśmy, bo taką podjęła decyzję, taką miała wolną wolę. I tu jest taki mały sekret na koniec. Świat jest niedeterministyczny. Jakoś tak wyszło z intensywnych badań fizyki dwudziestego wieku, że świat tak naprawdę jest niedeterministyczny. Co to oznacza? No, wiecie, maszyny i komputery nie za bardzo, nie? Niedeterministyczny jest komputer kwantowy. Ale w tym momencie zaczynamy już zataczać jakieś takie koło, nie? <laughs> Zaczynamy się zapętlać w tych swoich metaforach, więc zostawię to na boku. Ale obiecałem, że powiem o dwóch metaforach, ale to zrobię w dwadzieścia sekund. Ostatnia, na zupełnie inną okazję, moja ukochana metafora. Wszechświat jest jak dzieło sztuki. Uwielbiam tę metaforę. Ja osobiście myślę o wszechświecie bardziej jako dziele sztuki niż jako mechanizmie, komputerze czy nawet organizmie. Może kiedy indziej sobie o tym porozmawiamy. Więc podsumowując, która metafora na temat świata jest prawdziwa? Jaki świat tak naprawdę jest?
Nie jest ani taki, ani taki, ani taki, ani taki, ani taki. I jest na to <laughs> zresztą filozofia cała. E, dokładnie taka jest odpowiedź w ramach większości filozofii Indii. Między innymi taki jest buddyjski pogląd na naturę rzeczywistości. Wszelka wiedza jest tylko i wyłącznie konwencjonalna. Wszelka wiedza jest tylko przerzucaniem się pojęciami. I w ramach filozofii indyjskiej jeszcze starszej od buddyzmu jest takie na to powiedzonko. To powiedzonko brzmi neti, neti. Możemy to sobie przetłumaczyć, posługując się e, podobieństwem do języka polskiego, sanskrytu, bo to pochodzi z sanskrytu. Nie to, nie to. Co to jest neti neti? To jest takie narzędzie dydaktyczne. Jeżeli przychodzi ktoś do ciebie i mówi, wiesz, słuchaj, wydaje mi się, że ostateczna natura rzeczywistości to jest blablabla, zawsze możesz na to odpowiedzieć neti neti, to nie to. Przychodzi do ciebie uczeń, adept, przychodzi do mistrza i mówi, wpadłem na to. Ostateczną odpowiedzią na coś tam, no, mistrz nie musi nawet słuchać, on zawsze powie neti, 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 to nie to, to nie to. Dlaczego? Skąd on wie, że to nie to? Bo to nigdy nie jest to. Bo ostatecznej natury rzeczywistości, jakiegoś takiego słowa, pojęcia, metafory, która łapie rzeczywistość tak naprawdę za jej rdzeń, po prostu nie ma. Po prostu jej nie ma. Nawiązując do słynnej yy, bajki o cesarzu, tak? Cesarz jest nagi. Jest taka, jest taka bajka, w której chłopiec zwraca uwagę ostatecznie na to, że, że, że cesarz nie ma na sobie żadnych ciuchów. Ja sobie tak zastanawiałem się nad tym, wymyśliłem taką, analog- tak jakby taką analogię odwołującą się do tej bajki. Cesarza nie ma. <laughs> Czyli możemy zobaczyć cesarza w różnych przebraniach. Możemy zobaczyć cesarza w stroju koronacyjnym, w stroju codziennym, w podomce. Możemy zobaczyć cesarza takiego, śmakiego, owakiego, tak? Możemy go zobaczyć ubranego w różne teorie i w różne metafory, ale pod spodem tego cesarza po prostu nie ma. My widzimy tylko rozmaite ciuszki, tylko rozmaite teorie, tylko rozmaite metafory, a cesarza nie ma. I tak wygląda moja długa wersja odpowiedzi na pytanie o to, czy wszechświat tak naprawdę jest komputerem. Dzięki, że byliście ze mną, kłaniam wam się nisko i do zobaczenia przy następnym filmie.